Dzisiaj zbuduję dom dla każdego brainrota w Minecraft. Jak widzicie, mam tutaj wszystkie brainroty, jakie obecnie istnieją w Minecrafcie. I mamy stare, klasyczne brainroty, jak i również te nowe.
Tung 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 tung. Ballerino.
I dla każdego z tych brainrotów zbuduję osobne miejsce zamieszkania i razem będą tworzyć piękny wspólny dom. I specjalnie na ten odcinek przygotowałem specjalną mapę, która posiada bardzo dużo różnych miejsc. I każde z tych miejsc będziemy edytować i zmieniać poszczególnie pod każdego brainrota. Rozpoczynając od Tung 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 Sahur, którego umieścimy w pierwszym miejscu właśnie w naszej planszy.
Tung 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 tung.
Najpierw zamieniając kompletnie cały ten blok na taki brązowy konkret, żeby całość o wiele bardziej pasowała do naszego Tung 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 Sahura. I zamieniam wszystkie te rzeczy na właśnie takie combo z trawą, żeby to bardziej przypominało klimat Tung Tung Sahura. Całą podłogę zamieniam na taką specjalną wełnę właśnie w kolorze Tung Tung Sahura. Jak Tung Tung Sahur, to wiadomo, potrzeba drzewa, więc respię tutaj kilka jakichś zwyczajnych drzewek. Dodajemy trochę trawy, ale nie dużo. I jakieś takie proste dodatki. No i możemy stawiać pierwszą osobę w naszym odcinku, czyli Tung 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 Sahur. I tak prezentuje się jego miejsce zamieszkania w całym naszym pięknym domu dla brainrotów. Zobaczymy, Tung Tung, jak ci się tutaj będzie mieszkać. I od razu płynnie przechodzimy do kolejnego brainrota, czyli Tanquini Spawn Egg. Nawet nie wiem, co to jest. W każdym razie on wygląda dość bojowo, więc dla niego przygotowałem właśnie takie miejsce. Jedynie oczywiście ponownie znowu zamienimy tutaj całego honeycomba na taki o wiele bardziej wojskowy kolor. A cały piasek zamieniam na takiego dirta, żeby tutaj był troszkę mroczniejszy klimat. Oczywiście drogi ucieczki zamykam i stawiam na miejscu kolejnego brainrota w jego własnym naturalnym położeniu. W ten sposób mamy już domki dla dwóch brainrotów, ale zostało ich chyba jeszcze ponad 20, a kolejnym z nich będzie ta Sahur. Moim zdaniem dla niego idealnym miejscem będzie właśnie takie bloki koperów, tylko musimy właśnie zamienić znowu te bloki miodu na troszeczkę sympatyczniejsze bloki. Miejsce wygląda dość sympatyczne, więc stawiam ta Sahura. To jest właśnie jego miejsce, gdzie on sobie będzie mógł siedzieć. Kolejnym brainrotem jest Bombardiro Crocodilo. Z racji, że on umie latać, to będziemy musieli zabudować jego klatkę od góry. Żeby miał sporo spokojnego miejsca, wybrałem mu właśnie takie naturalne, pustynne brzemierze, bo z tym mi się właśnie kojarzy aligator. Teraz jak już mamy całe miejsce zamienione specjalnie dla Bombardiro Crocodilo, to muszę zablokować jego drogi ucieczki właśnie na przykład kratami. No i teraz jak już jest zabudowane, to możemy tutaj na spokojnie dać Bombardiro Crocodilo. I to jest kolejny brainrot, który zamieszkał w naszym mieszkaniu. Następny będzie Bombini Gusini. Dla niego przygotowałem takie zwyczajne, pustynne, białe miejsce, do którego perfekcyjnie będzie pasować piasek i właśnie Bombardini Gusini. Ale on niestety z tego co widzę też umie latać, więc musimy szybko zablokować mu drogę ucieczki. Miejsce zablokowane, można brać kolejnego brainrota. Teraz bierzemy Trulimero Trulicina. Nawet nie wiedziałem, że coś takiego jest. I ten brainrot będzie spokojnie sobie żyć w takim pięknym miejscu, w takim pięknym lodowym klimacie. Ale poczekajcie, bo wydaje mi się, że Tung Tung Sahur chce chyba nam powiedzieć, jak mu się mieszka w nowym domu.
Mieszka mi się idealnie, to mi się podoba.
Skoro on jest zadowolony, to na pewno Glorbo Fruttodrillo również będzie. Bo umieścimy go w specjalnym dżunglowym miejscu, do którego on pasuje wręcz idealnie. Zamienimy mu całe jego miejsce na taki dżunglowy, ładny blok. Pakujemy wszystkie wyjścia i idziemy dalej. Trick Track Barabum wydaje mi się, że chce mieszkać w naprawdę dobrym miejscu, więc rzucimy go do drogi takiego mrocznego apokalipsum, który myślę, że on się idealnie odnajdzie. Ma nawet borówki.
Jego miejsce zamienimy na cały stone, żeby było w tym miejscu chociaż na chwilę troszkę mroczniej. Idąc dalej, Mateo wydaje mi się, że powinien dostać naprawdę ekskluzywne miejsce. Patrząc na jego cudowny kapelusz i taką elegancję, nie możemy go umieścić w byle jakiej klatce. Dlatego do domku Mateo przygotowałem ekskluzywne miejsce, gdzie będzie mógł oglądać te wszystkie kosztowności. Bo dosłownie widać, że pan Mateo to ma klasę. I widzę, że Bombini Gusini nam uciekł z klatki, bo nie zablokowałem wejścia. Respimy kolejnego, a tamtego idziemy zabić. Kolejnym brainrotem jest Ballerino Lollo. Tutaj będziemy musieli się postarać, dlatego wydaje mi się, że te różowe miejsce będzie dosłownie idealne. Ale trochę psuje klimat te czarne na podłodze, muszę to zamienić. I w tym miejscu spokojnie możemy dać balerinę Lolo. Zamieniłem jeszcze dodatkowo ścianki, no i nasza balerina Lolo jest idealnie w swoim miejscu. I jak widzicie, sporo już tych rzeczy zamieniliśmy, a to dopiero połowa odcinka. Kolejny brainrot to Frulli Frula i on chyba też potrafi latać. Ja bardzo nie wiem, w jakim miejscu chciałby mieszkać, więc po prostu wybrałem mu takie najzwyklejsze minecraftowe miejsce, gdzie mamy kobla, mamy również jakie krzaczki, no ale mamy również jakiegoś tutaj piaska, czy trochę wody. A żeby dosłownie to był najnudniejszy dom dla tego brainrota, jaki widzieliście na świecie, to zamieniam całą jego klatkę na dosłownie najzwyklejsze takie wykopalisko. I bezproblemowo umieszczam brainrota tutaj. Miejmy nadzieję, że to coś nie potrafi latać. Brr, brr, bikus, dedikus, dedikus, debikus. Wydaje mi się, że lubi takie rzymskie klimaty. I nie wiem dlaczego, ale on dosłownie pasuje mi do klimatu muchomorków. Tylko wydaje mi się, żeby ta klatka była troszeczkę bardziej czerwona. To zamieniłem ją w taki sposób, no i w tym miejscu mogę położyć Bridikusa, Dikusa, Bebikusa, Dikusa. Nie wiem, jak to się mówi. Pasuje mi do takiego opuszczonego, trochę strasznego klimatu, ale dałbym mu właśnie takiego ironowego bloka, bo wydaje mi się, że to do niego najbardziej pasuje. No i możemy go tutaj postawić. Jest to w takim klimacie troszeczkę smutniejszym. No i powoli blokują nas inne brainroty, które mają swoje miejsca gdzieś indziej, więc niestety te klatki będą wyglądać na trochę połączone. No ale z tym nic nie zrobimy, oni są przecież sąsiadami. I to nie są klatki, tylko domki. Tralalelo, tralala musi mieć naprawdę wodnisty klimat. I całe szczęście mam coś idealnego dla niego. Jedynie co to umieszczę tutaj trochę wody, bo to w końcu jest morskie zwierzę. Całość zamieniam w taki morski klimat i oczywiście stawiam naszego tralalelo, tralala. Myślę, że w tym miejscu będzie mu się żyło bardzo dobrze. A na pewno dobrze to nie żyje się w klatce naszemu szimpanziniemu bananiemu. Już cię, chłopie, ratuje. I ja go chcę dać tutaj. To jest moim zdaniem idealne miejsce dla niego. Jedynie co to brakuje mi tutaj trochę winorośli, może ewentualnie jakiegoś dżunglowego drzewka, które zaraz damy. Ale nawet te plastry miodu mi się tutaj podobają i chyba w tym miejscu je zostawię. Bo po prostu bardzo przypominają mi najzwyklejszego banana. Jedynie co to brakuje mi właśnie tutaj dżunglowych drzewek, więc właśnie je daję. I nasz szimpanzini bananini jest idealnie na swoim miejscu. Następnie Cappuccino Assassino nie wygląda mi na brainrota, który jest tutaj przyjacielski. Więc musimy bardzo bezpiecznie obudować jego domek. Ja myślę, że taki neterowy klimat to jest właśnie dla niego, ale ściany muszą być troszeczkę mocniejsze. Dlatego wszystkie ściany będę robić w bedrocku, żeby inne brainroty po prostu nie wyczuwały jakiegoś zagrożenia. Miejsce dobrane idealnie, myślę, że możemy stawiać Cappuccino Assassino. Powoli zaczyna nam brakować miejsca na naszej mapie, a jeszcze przecież musimy dać kogoś tak gigantycznego jak Oracelo Oracala. Chyba źle to przeczytałem.
Wydaje mi się, że jest to zwierzę bardziej arktyczne, więc dałbym je w taki mroźniejszy klimat. I całe to miejsce zamieniam właśnie na taki lód. I dajemy tutaj naszą orkę. W sumie orka potrzebuje trochę wody, więc wylewam po prostu gdzieś na ziemi tutaj trochę wody. To jest zwierzę, które właśnie to lubi. Myślę, że jak będzie więcej wody, to ona nie będzie z tym miała żadnego problemu. Ale problem może mieć Undin Din Din Dun, którego trzymamy tutaj już od początku odcinka.
Wypuść mnie, chłopcze, nie chce mi się tutaj siedzieć!
Dla niego jest przygotowany idealny pomarańczowy domek, gdzie możemy go sobie po prostu postawić na środku. A miodek zamieniamy po prostu na pomarańczowy konkret. Na naszej liście jest również najstraszniejszy brainrot, czyli Nuclearo Dinosauro i pozwólcie, że go damy na końcu odcinka, bo wydaje mi się, że może zniszczyć całą mapę. Ale obok niego jest jeszcze bezpieczna Trippi Troppa Troppa Trippa. Damy go tutaj, do takiego morskiego miejsca. Wydaje mi się, że będzie tutaj pasować wręcz idealnie, a całość po prostu zamieniam na taki ładny pryzmaryn. I w tym miejscu wydaje mi się, że Trippi Troppa Troppa Trippa będzie bezpieczna. Wi-Fi Hotspot! To jest kolejna osoba, gdzie musimy ciebie gdzieś dać, kolego. No a na naszej mapie zaczyna już powoli brakować miejsca, więc to będzie jego nowy dom, ale trzeba go trochę pozmieniać. Zamieniłem mu te całe miejsce na właśnie takie jasno-niebieskie i właśnie takie bardziej mroczne miejsce, które choć trochę wydaje mi się, że będzie mi się z nim kojarzyć. Kolejna osoba to Brr Brr Patapim i dla niego miejsca musi być chyba troszkę więcej. I tutaj mamy bardzo ładny taki dżunglowy biom i ja go tutaj stawiam, bo on tutaj po prostu pasuje idealnie. Zamienimy jedynie miodek na właśnie takie dżunglowe rzeczy. Dzięki temu Brr Brr Patapim jest w swoim idealnym miejscu, a nam zostało już tylko jakieś 7 wolnych miejsc dla nowych brainrotów, więc bierzemy kolejnego, czyli Boneka Ambalabu. I z racji, że Boneka Ambalabu jest dla mnie dość zwyczajnym brainrotem, to umieszczam go w najzwyklejszym miejscu na tej mapce. A żeby to miejsce ponownie było jeszcze bardziej nudne, to całość wykończamy po prostu zwykłymi deskami. Boneka Ambalabu, jesteś w domu. Następnie jest Ballerina Cappuccina. Ona musi iść do jakiegoś różowego miejsca. Mamy takie miejsce tutaj, wystarczy troszeczkę podrasować. Całe miejsce zostało przygotowane i Ballerina Cappuccina może być już w swoim różowym królestwie. Został nam jeszcze Świeżinio Bombardino. Kolejny brainrot, którego kompletnie nie znam. I mamy wolne miejsce jakieś tutaj, takie w sumie idealnie na środku. Nie mam <laughs> pojęcia, czy on tutaj nie zginie, więc po prostu zabezpieczę go w jakikolwiek tutaj sposób i dam mu tutaj taką po prostu bezpieczną platformę, z której nie da się spaść. Dajemy go tutaj, no i to jest naprawdę nudne miejsce. Żeby jakkolwiek pasowało tutaj jego pyszczka, to dałem tutaj taką terakotę. I tak naprawdę został nam ostatni brainrot, czyli pan Nuclearo Dinosauro, który w sumie jest chyba w stanie wysadzić tutaj dosłownie wszystko. A jak widzicie, napracowaliśmy się dzisiaj, bo mamy tutaj dosłownie wszystkie brainroty i nawet Tung Tung Sahur, którego daliśmy na początku, dalej sobie żyje w naszym miejscu. Jak widzicie, w każdym z tych miejsc jest już dosłownie jakiś brainrot. I tak naprawdę ciężko będzie gdzieś tutaj upchnąć jeszcze kolejnego brainrota, no ale ja myślę, że jego miejsce powinno być specjalnie po prostu na środku. Żeby bardziej pasowało, zamieniłem całe to miejsce dosłownie na bedrock i usuwamy stąd dosłownie wszystko. Ja nie chcę tego brainrota drażnić. Nie chcę również, żeby miał jakąś drogę ucieczki, więc musimy go zamknąć tutaj barsami. No i w tym miejscu możemy już na spokojnie, myślę, umieścić Nuclearo Dinosauro, który nam się w sumie praktycznie nie mieści. No i tym sposobem otworzyliśmy dom dla każdego z tych brainrotów. Jedynie co mi się tutaj trochę nie podoba, no to tutaj te miejsce, więc zamieniłem całą lawę na wodę i całego honeycomba na dirta. W ten sposób mamy miejsce, gdzie każdy z naszych brainrotów ma swoje miejsce do zamieszkania, czyli swój domek. I jak widzicie, wszyscy z nich perfekcyjnie czują się w swoich nowych miejscach zamieszkania. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków, zostawcie suba.